Hej kochani! Już od ponad roku jesteśmy bardziej niż kiedykolwiek wyczuleni na wirusy oraz bakterie, czyli drobnoustroje, które mogą nam wyrządzić wiele szkód. Nie wszystko jednak możemy potraktować płynem do dezynfekcji i nie zawsze damy radę zrobić to tak dokładnie, jakbyśmy chcieli. Dlatego firma Beko wyszła naprzeciw naszym potrzebom, tworząc linię produktów Hygiene Shield. Pozwólcie, że ją Wam przybliżę. Inspiracją dla linii Hygiene Shield była natura. Słońce, które wytwarza promienie UV niszczące struktury DNA oraz RNA wszystkich mikroorganizmów oraz gorące źródła, które zabijają je swoją wysoką temperaturą. Telefon, który jest z nami cały czas, czasami warto odkazić. A jak to zrobić? Otóż, jeżeli nasz telefon jest wodoodporny, możemy wziąć rondelek z wrzątkiem. Nie no, <laughs> oczywiście, że nie. Oto Beko UVC 5033TA, urządzenie do dezynfekcji. Ma ono 4 programy pracy. Pierwsze dwa polegają na potraktowaniu naszych rzeczy, takich jak kluczyki do samochodu, telefon, portfel, promieniami UVC przez 20 lub 40 minut. Jeżeli jednak chcemy odkazić butelkę dla dziecka czy sztućce, możemy na przykład zastosować dwa kolejne programy z promieniami UVC oraz temperaturą 40 stopni przez 40 minut lub z temperaturą 90 stopni przez 35 minut. I tak, widelec, który upadł na ziemię, nie podlega zasadzie 5 sekund. Nic jej nie podlega, nie istnieje coś takiego. Urządzenie jest wyposażone w stalowy, wyjmowany koszyk, bezpieczne drzwiczki z podwójną szybą, a na jego przodzie zostało nadrukowane czytelne menu. Ale mówiliśmy o linii produktów. Co wchodzi w jej skład? Lodówka z wydzieloną szufladą, która z każdej strony, również od spodu, dezynfekuje zapakowaną żywność za pomocą promieni UVC. Pralka oraz pralko-suszarka, które dezynfekują ubrania, używając wysokiej temperatury, ale bez udziału wody, dzięki czemu nie niszczą tkanin. Oraz zmywarka, która dezynfekuje naczynia i sztućce uderzeniami pary. Linia produktów Hygiene Shield została zaprojektowana, by dbać o Twoje bezpieczeństwo. No bo nigdy nie wiadomo, co wcześniej leżało w miejscu, w którym kładziesz telefon czy klucze. Oczywiście nie myślimy o tym na co dzień, bo prowadziłoby to do paranoi. Ale możemy też o tym nie myśleć, zachowując bezpieczeństwo, korzystając z nowoczesnych technologii. Aby zapoznać się bliżej z zaprezentowanymi produktami linii Hygiene Shield, odwiedźcie koniecznie stronę Media Expert. Link jak zawsze znajdziecie w opisie filmu. Trzymajcie się zdrowo. Hej!